Szanowni widzowie kanału Odrodzenie Komunizmu, towarzysz Michał. Jako że w ubiegłym tygodniu umawiałem się z Wami na sobotnie dwudziestego drugiego kwietnia spotkanie dotyczące filozofii Hegla i myśli heglowskiej w, w ramach filozofii i teorii marksistowskiej, przynajmniej w zakresie, w jakim ja widzę ten problem. E, chciałbym Was serdecznie przeprosić za zmianę planów na <clears throat> temat heglowski. Zaprosić chciałbym Was w jeszcze następnym tygodniu, być może w następną jeszcze sobotę, a jutrzejsze spotkanie, które zbiega się z kolejną rocznicą urodzin Włodzimierza Lenina, chciałbym z Wami poświęcić na klasyczne leninowskie pytanie, co robić. Myślę, że temat będzie i być może ewentualna dyskusja znacznie dla Was bardziej ciekawa. Temat na pewno jest bardziej aktualny, palący, w cudzysłowie realny, niż opowiadanie na temat filozofii, która może dla niektórych być bardzo ta opowieść płodna, ale prawdopodobnie mimo wszystko zbyt teoretyczna i zbyt abstrakcyjna dla tego, czego chcielibyście ewentualnie posłuchać, czy ewentualnie czego potrzebujecie, czy też ewentualnie do czego moglibyśmy Was zaangażować. Ewentualne szczegóły jutro, serdecznie zapraszam. Spotykamy się wokół tekstu Lenina Co robić i będziemy dyskutować nad jego aktualnością. Tak przy okazji informuję, że tekst Lenina Co robić, zawarty w szóstym tomie jego dzieł, można odnaleźć i przeczytać przed jutrzejszym spotkaniu na stronie internetowej Centrum Badań i Studiów Marksistowskich. Serdecznie zapraszam, do zobaczenia, do jutra.